Prawa Krystian, lewa Janek. Na prawej będzie grał Maciek, na lewej Alan, w ataku Albert. Pressing, Albert, to jest jeszcze za wolno. Przyspieszyć mi ten pressing, szybsze podejście. Okrzyk już przed ostatnim meczem i żyjemy. Żyjemy. Ostatni mecz, przed ostatnim meczem. I żyjemy. Dawaj. Walka, walka, walka!
Orlęta Łuków! Brawo, brawo, dobre Orlęta Łuków! Orlęta Łuków! Orlęta Łuków! Orlęta Łuków!
Dzisiaj na obiektach Orląt Łuków odbywa się turniej o Puchar Prezesa Zakładów Mięsnych dla dzieci z rocznika 2012. Orlęta Łuków wystawiły dwie drużyny z rocznika 2012 i jedną drużynę z rocznika 2013. W turnieju wzięło udział 16 drużyn, było to około 240 zawodników. To były drużyny z województwa lubelskiego i mazowieckiego. Ten turniej odbył się dzięki wsparciu Zakładów Mięsnych Łuków i zaangażowaniu tych zakładów w wspieranie naszego klubu od wielu, wielu lat. Cieszymy się, że zakłady mięsne są cały czas z nami i nas wspierają. Taki właśnie pierwszy weekend wiosenny i rozpoczynamy naszą wiosnę takim turniejem. Dzieci są bardzo zaangażowane w grę, w duchu walki, w duchu sportu, w duchu fair play. Uważam, że bardzo fajny turniej, wszyscy zadowoleni. Będzie dużo nagród, także to też będzie taką kwintesencją dla tych zawodników, którzy prawie cały dzień spędzili tu na tym boisku.